W dzisiejszych czytaniach bardzo dużo mówi się o prawie, o nakazach, o przepisach. Najpierw w Księdze Powtórzonego Prawa Mojżesz tłumaczy swojemu ludowi, że Pan Bóg dał wszystkie nakazy, przykazania, przepisy po to, żeby oni żyli. One służą temu, żeby ludzie mieli życie, żeby doszli do ziemi obiecanej i żeby otrzymali od Pana Boga to, co można otrzymać. Te wszystkie przepisy jawią się jako sposób na to, żeby życie twoje było lepsze, żeby życie twoje było szczęśliwe. Używa nawet takiego słowa strzeżcie nakazów, strzeżcie, szamar po hebrajsku. Bardzo często używane jest w kontekście wojskowym, żołnierskim, czy nawet strażniczym. Straże miasta mają strzec, pilnować bram, żeby jakiś wróg nie wszedł. Bardzo się nam kojarzy to z sytuacją obecną, kiedy tak bardzo uważamy na to, żeby jednak pilnować tych przepisów, które państwo daje, żeby jednak nie robić rzeczy, które mogłyby wywołać dodatkową falę epidemii, żeby jednak jeden drugiego upominać. Pilnujemy, bo wiemy, że od tego zależy zdrowie, że od tego zależy życie wielu ludzi na świecie. W tym kontekście warto sobie naprawdę jeszcze raz przeczytać to czytanie i zadać sobie też pytanie, czy ja tak traktuję przykazania Boże, czy ja tak traktuję dekalog, tak jak traktuję przepisy sanepidu, czy ja mam świadomość, że od przykazań Bożych naprawdę zależy życie mojej duszy, że ja bardzo często jestem zarażany, moja dusza, różnymi wirusami grzechu i tak ledwo zipię może w tym życiu, dlatego że się nie przejmowałem, że nie traktowałem tych nakazów czy przepisów tak jak żołnierz czy straże, nie pilnowałem swojej duszy przed wpływami, które mogą być dla mnie zgubne. Nie o to chodzi, żeby się nie przejmować, wręcz przeciwnie, trzeba się przejmować tymi wszystkimi zaleceniami, które słyszymy z różnych stron, ale żeby to dla nas był taki impuls myślenia na temat naszej duszy, na temat zbawienia, bo tu chodzi o sprawę jeszcze większą, chodzi o nieśmiertelność, chodzi o życie wieczne. I zapewne są tacy ludzie, którzy latami bardzo zważają na przykazania i uważają, żeby nie robić złych rzeczy, bo wiedzą, że to ich niszczy. Ale może dla wielu z nas jest to taka świetna okazja, chociaż słowo świetne nie pasuje, świetna okazja, żeby przemyśleć sobie, jak ja dbam o przykazania, nakazy, przepisy, które mają chronić moją duszę, bo one nie są po to, żeby mnie pognębić. Pan Bóg przecież nas kocha i nie dał nam przykazań po to, żeby nas upupić albo żebyśmy po prostu mieli w tym życiu pod górkę, ale po to, żebyśmy naprawdę żyli dobrze i mogli osiągnąć życie wieczne. Psalmista mówi, żeby Jerozolima chwaliła Pana. Jerozolima, Syjon. Czasowniki użyte w rodzaju żeńskim pokazują, że ona jest oblubienicą. Jesteśmy oblubienicą Boga. Teraz ty jako oblubienica, ciesz się, raduj się, że masz takiego wspaniałego oblubieńca, że On wybrał ciebie, nie oznajmił tego słowa innym narodom, ale dał właśnie tobie, Izaakowi i Jakubowi.
I znowu nie chodzi o to, że my się mamy chwalić, że jesteśmy wierzący albo że my akurat znamy Ewangelię, ale żeby docenić, że my mamy, naprawdę mamy szczepionkę przeciwko śmiertelności. Mamy szczepionkę przeciwko złemu życiu. Mamy szczepionkę przeciwko temu, żeby życia nie zmarnować. To jest Chrystus, to jest Ewangelia. Żeby się z tego ucieszyć, że my to mamy. Czasem może nie korzystamy, zapominamy, nie doceniamy, ale naprawdę cieszmy się z tego, że jesteśmy oblubienicą Chrystusa i On mówi do nas słowo, które może nas zbawić. Nie tylko może, ale zbawia nas. Tylko trzeba temu słowu być posłuszny. Ewangelia też mówi o prawie i to dosyć ciekawie, bo Jezus mówi w Ewangelii, że nie przyszedł znieść prawa ani proroków, ale przyszedł je wypełnić. Nam się czasem wydaje, że jak to wypełnić, że przecież Pan Jezus trochę inaczej mówi niż Stary Testament. Powiedziano oko za oko, ząb za ząb, a ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół. Bo dla Jezusa wypełnienie nie oznacza, że ja wypełniam to, co mówił Stary Testament, w znaczeniu wprowadzam w życie, ale wypełniam w znaczeniu dopełniam do końca. Czyli tak jakby Stary Testament pokazuje nam 75%, załóżmy, możliwości, a ja dopełniam do 100. I tu przykład z reakcją na zło jest bardzo dobry. Otóż mamy takie różne etapy wypełniania tego przykazania. Najniższy etap to jest reakcja Lameka. W Księdze Rodzaju Lamek, jeden z potomków Kaina, mówi tak: jak mi ktoś zrobi siniec, to go zabiję. Wyższy poziom rozwoju, no to jest oko za oko, ząb za ząb. Siniec za siniec. Jak mi ktoś siniec zrobi, to ja mu zrobię tylko siniec. Jak mi ktoś oko wybije, to ja mu wybiję tylko jedno oko, nie więcej, bo ja się nie mszczę. Potem jeszcze wyższy, jeszcze bardziej wypełniony ten poziom rozwoju to są psalmy złorzeczące. Jak ktoś mi wybije oko, to ja mu nie wybiję oka. Czy jak ktoś mi zrobi siniec, to ja mu nie zrobię sińca. Tylko co? Tylko pójdę do Pana Boga i będę mówił: Panie Boże, zabij go, bo ja nie wiem, co mu zrobię. No ja nie wiem, co mu po prostu zrobię. Jak mówi psalmista 137, szczęśliwy córo Babilonu, to chwyci twoje dzieci, roztrzaska o skały za to, żeście zabili moje dzieci. Za to, żeście zmaltretowali moje dzieci, ja nie zabiję. Nie będę się mścił, ani nawet nie będę stosował zasady oko za oko, ale ja się modlę, proszę Cię, Panie Boże, żebyś Ty kogoś znalazł, żeby ich tam wyportkował. Dla nas te psalmy są takie bardzo dziwne, można powiedzieć, złorzeczące, trudne, ale to jest wyższy poziom rozwoju. Czasem było w domach tak, nie tylko na Podhalu i nie tylko wśród rolników, że jak się mąż zdenerwował na żonę, to szedł do stajni, naklął na krowy. Krowy i tak nic z tego nie rozumiały. On się nagadał, nagadał, wrócił do domu i już był po prostu inny. To jest, wydaje się nam dziwny ten poziom psalmy złorzeczący, ale to jest wyższy poziom rozwoju. Ja się nie mszczę. Ja całą pomstę zostawiam Panu Bogu. Ale jest jeszcze wyższy poziom rozwoju, to jest Ewangelia. Jezus mówi, miłujcie waszych nieprzyjaciół, módlcie się za tych, którzy wam złorzeczą, błogosławcie im. Więc na zło odpowiadaj dobrem. Więc w tym sensie Jezus wypełnia prawo i przepisy, że mówi, ja do tego, co mówił Stary Testament, dodaję jeszcze kolejną cegiełkę. Można jeszcze inaczej. I nie można znosić tamtych przykazań. Jezus tłumaczy, ktokolwiek zniósłby te przykazania, będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. Nie można. Nie można na tej zasadzie, że skoro nie potrafisz miłować nieprzyjaciół, to już jesteś do niczego i trzeba cię wyrzucić z kościoła. Nie. Spróbuj dodać chociaż cegiełkę więcej. Jeśli się mścisz, to przynajmniej wyjdź na poziom sprawiedliwości oko za oko. Jeżeli jesteś za sprawiedliwością oko za oko, wyjdź na wyższy poziom. Spróbuj odpuścić, chociażbyś miał naprawdę mówić psalmy złorzeczące. Jeżeli mówisz psalmy złorzeczące, czy piszesz jakieś komentarze straszne, spróbuj się powstrzymać i błogosław tych ludzi, którzy cię denerwują. Wypełniać znaczy wyjść na wyższy poziom. Jezus przyszedł na ten świat pokazać nam, że można wyjść na wyższy poziom, że można dopełnić to, co nie jest dopełnione i daje nam ciągle siły do tego, żebyśmy przekraczali samych siebie, żebyśmy przekraczali swoje słabości nie naszą mocą, ale mocą Ducha Pańskiego.